Szczęść Boże, Justyna Zembrzuska. W południe zapraszam na informacje dnia. A zaczynamy od informacji z kraju. Prezes Orlenu pisze list do prezydenta Andrzeja Dudy z prośbą o wnikliwą analizę projektu ustawy o mrożeniu cen energii, jaki zaproponowała sejmowa większość. Koszty, jakie obciążą koncern, to silne ograniczenie jego potencjału inwestycyjnego.
W liście do prezydenta prezes Orlenu Daniel Obajtek pisze, że projekt zgłoszony przez posłów Koalicji Obywatelskiej i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt przewiduje obciążenie kosztami zamrożenia ceny, czyli kwotą piętnastu miliardów złotych, tylko jedynej firmy. Jest nią Orlen, choć na rynku energetycznym działa wiele podmiotów, w tym inne spółki giełdowe z udziałem Skarbu Państwa.
To wskazuje, że motywy takiego działania są czysto polityczne i obliczone na celowe obniżenie rynkowej wartości Orlenu, a nawet pierwszy krok do prywatyzacji koncernu.
Prezes Daniel Obajtek podnosi, że piętnaście miliardów złotych, jakie obciążą Orlen, ograniczą jego możliwości inwestycyjne ważne dla Polski, bo związane z transformacją energetyczną.
piętnaście miliardów złotych to choćby koszt budowy całej morskiej farmy wiatrowej Baltic Power na Morzu Bałtyckim, która zasili w energię półtora miliona gospodarstw domowych.
Między innymi za piętnaście miliardów złotych można wybudować cztery S M R-y, czyli te małe reaktory atomowe.
Wyliczał w programie Polski Punkt Widzenia były wiceminister aktywów państwowych Andrzej Śliwka.
Oczywiście Donald Tusk pokazał, że on realnie jest zwolennikiem prywatyzacji. Za czasów jego rządów pięćdziesiąt osiem miliardów, na tyle, na tyle wyprzedano spółki Skarbu Państwa, ponad tysiąc dwieście transakcji.
W liście, jaki dotrze do prezydenta, prezes Orlenu zwraca uwagę, że działania posłów Koalicji Obywatelskiej i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a także regulacje zapisane w projekcie ustawy o zamrożeniu cen mogą zachwiać stabilnością spółki. Stąd prośba o ich wnikliwą analizę.
A w projekcie ustawy, która ma obciążyć Orlen wysokimi kosztami, pojawiają się zapisy, które zmierzają do liberalizacji energetyki wiatrowej na lądzie. Padają pytania, w czyim są interesie.
Regulacje, które łączą zamrożenie cen energii, zrzucają ogromne koszty na Orlen, a jednocześnie wprowadzają całkowitą rewolucję. Jeśli chodzi o budowę farm wiatrowych na lądzie, mają być procedowane już w przyszłym tygodniu. Zapisów, jakie się w nich znalazły, bronili co prawda politycy sejmowej większości, ale zapowiedzieli, że ulegną one zmianie, bo na pewno nie do zaakceptowania jest odległość, w jakiej mają powstawać farmy wiatrowe od zabudowań. Z przepisów wynika, że możliwe miałoby być ich postawienie trzysta metrów od domów.
Będzie poprawka, która doprecyzowuje tę odległość.
Ma być to co najmniej pięćset metrów. Tutaj jednak wracają pytania, po co zamrożenie cen prądu sejmowa większość łączy z liberalizacją przepisów o budowie farm wiatrowych?
Gdy zdaje sobie sprawę, że taka wrzutka dla prezydenta może być nie do zaakceptowania.
Pytanie należy postawić, czy nie jest to jakaś próba odwdzięczenia się ze strony Donalda Tuska i jego potencjalnych koalicjantów, no, zachodnim sojusznikom, którzy na pewno wspierali, dopingowali go w sposób otwarty, oficjalny w trakcie kampanii. I czy to nie jest właśnie ta próba, obok powiedzmy przejęcia, czy też uderzenia w, w Orlen, w polskie spółki, czy nie jest to próba odwdzięczenia się, no bo jednak jest to otwarcie totalne wręcz, jakiego do tej pory nie spotykaliśmy na rynek, żeby wpuścić na rynek zachodnich inwestorów, którzy jednocześnie no, uderzaliby tutaj w interesy przeciętnego obywatela państwa polskiego.
Mówi prawnik Marcin Jakubczyk, silny rozwój energetyki wiatrowej na lądzie może odbywać się kosztem innych źródeł. Nie został on uwzględniony na taką skalę w rządowej strategii energetycznej Polski do dwa tysiące czterdziestego roku.
Po odwołaniu członków Komisji do Spraw Rosyjskich Wpływów profesor Andrzej Zybertowicz mówi, że sejmowa większość nie traktuje poważnie zagrożeń, jakie za sprawą pracy zespołu ujrzały światło dzienne.
Członkowie Komisji do Spraw Rosyjskich Wpływów zostali odwołani głosami nowej większości. Profesor Andrzej Zybertowicz, który brał udział w pracach zespołu, mówi, że w Sejmie wydarzył się cyrk.
Cyrkiem nie było to, że komisja została odwołana, bo większość sejmowa ma prawo odwołać członków komisji. To było zgodne z prawem. Cyrkiem były argumenty.
Profesor Andrzej Zybertowicz podnosi, że obie strony sporu politycznego w Polsce podnosiły obecność rosyjskich wpływów w nowej większości, gdzie, jak tłumaczy socjolog, padały absurdalne argumenty. Nie było jednak woli, by zmierzyć się z problemem. Nie zlikwidowano komisji. Odwołano jej członków, a są już sygnały, że nowych członków nie będzie.
Gdyby chcieli problem poważnie potraktować, mogli wystąpić do obecnej mniejszości parlamentarnej z propozycją zmiany składu komisji, tak żeby, żeby obecnie dominację miało, czyli na przykład na dziewięciu członków, sześciu członków nowej większości. I wtedy komisja mogłaby dalej pracować w jakimś trybie konsensualnym.
Nie zrobiono tego, co według profesora Andrzeja Zybertowicza upoważnia do postawienia tezy, że wynik głosowania w sprawie odwołania członków komisji jest korzystny dla Rosji. Temat, który podjęła komisja, to związki służby kontrwywiadu wojskowego z rosyjską F S B.
Gdy tajna służba, której zadaniem jest zwalczanie obcych wywiadów w sposób nieroztropny, profesjonalnie nieudokumentowany, bez planów pracy, bez rozliczeń działania, odbywa dziesiątki spotkań z przedstawicielami obcych służb specjalnych, to najłagodniejsze określenie, jakie tutaj można użyć, to jest nieprofesjonalizm i naiwność.
Według profesora Zybertowicza nazwiska polityków, między innymi Donalda Tuska, i rekomendacja, by nie powierzać mu funkcji związanych z bezpieczeństwem, wynika z płytkiego nadzoru nad służbami, co potwierdziły jego zeznania w prokuraturze.
N S Z Z Solidarność będzie podejmowała próby zablokowania jakichkolwiek regulacji zmierzających do przywrócenia handlu w niedzielę. To kolejna inicjatywa, jaką może podjąć koalicja Platformy Trzeciej Drogi i Lewicy. Przepisy z dwa tysiące osiemnastego roku wprowadzające niedzielę wolne od handlu są z punktu widzenia pracownika bardzo istotne, bo pozwalają na spędzenie więcej czasu z bliskimi. Z sondażu przeprowadzonego przez Handlową Solidarność wynika, że dziewięćdziesiąt osiem procent pracowników nie chce powrotu do handlu w niedzielę. W sejmowej większości jest jednak inicjatywa, by dotychczasowe przepisy wyrzucić do kosza. Przewodniczący Sekcji Krajowej Pracowników Handlu N S Z Z Solidarność Alfred Bujara podnosi, że po dwa tysiące osiemnastym roku Polacy zdążyli się przyzwyczaić, że zakupów w niedzielę nie zrobią i zapowiada sprzeciw związku wobec planów nowej większości.
Należy zadać pytanie politykom właśnie Platformy Trzeciej Drogi, czy występują w imieniu Polaków, pracowników polskich, czy występują w imieniu korporacji międzynarodowych, które to cały czas walczyły o to, żeby handlować przez siedem dni w tygodniu. Jako Związek Solidarność będziemy cały czas walczyć o to, żeby zachować wolną niedzielę dla pracowników handlu. Nie można, jak niektórzy mówią, wolności osobistej łączyć z zniewoleniem pracowników.
Do rządu, jaki planuje powołać Donald Tusk, nie wejdzie partia Razem. Wyłamuje się ona z planów nowej większości i odrzuca możliwość powrotu handlu w niedzielę. Wolne niedziele wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości. Z inicjatywy Centrum Życia i Rodziny odbyła się konferencja, w trakcie której próbowano szukać odpowiedzi na pytanie, jak chronić dzieci przed zgubnym wpływem ideologii gender. Patronat nad wydarzeniem objęła nasza stacja.
Konferencja zorganizowana przez Centrum Życia i Rodziny podjęła próbę odpowiedzi na pytanie, jak ideologia gender wpływa na umysły dzieci i młodzieży. Statystyki, jakie przywołała Agnieszka Marianowicz-Szczygieł ze Stowarzyszenia Psychologów Chrześcijańskich, wskazują, że ponad osiemdziesiąt procent młodych, którzy zgłaszają dysforię płciową, wyrasta z wątpliwości w sposób naturalny. Dlatego utwierdzanie dziecka w przekonaniu, że jedynym rozwiązaniem jest zmiana płci, wyrządza mu krzywdę.
Obecnie istnieje taki trend na świecie bardzo silny. W jedenastu, w jedenastu krajach dokonano kroków wstecz. W jedenastu krajach na świecie dokonano kroków wstecz. Zorientowano się, że ta ścieżka afirmacyjna, że coś tu jest nie tak.
Tutaj wymienione zostały kraje skandynawskie, Wielka Brytania czy Włochy. Średnia trwałość dysforii płciowej to osiemnaście procent, a nie ma żadnych wiarygodnych danych, które pozwoliłyby ocenić, że dziecko nie porzuci wątpliwości co do swojej płci w sposób naturalny. Małopolska kurator oświaty Barbara Nowak tłumaczyła, że wątpliwości młodych są często wykorzystywane przez środowiska, które wcale nie kierują się dobrem dziecka.
Najczęściej osoby, które podejmują pomysł zmiany swojej fizyczności, to szczególnie dziewczęta. Mniej widzę chłopców, dużo więcej dziewcząt.
Małopolska kurator oświaty łączy to spostrzeżenie z wrażliwością dziewcząt. Łatwiej wywrzeć na nie presję, oszukać w sposób, który uznała za cyniczny. Manipulacja, jakiej poddane jest dziecko po wzbudzeniu wątpliwości. Próbuje porzucić biologię, dalej sięga się po substancje.
Po to, żeby zahamować rozwój. I już to pierwsze. Te blokery, które są przecież e, substancjami, które powodują, że w organizmie takiego człowieka następują e, zmiany, że następuje zaburzenie funkcjonowania e, tego organizmu. To pierwszy krok.
Barbara Nowak mówiła, że nauczyciele nie popełniają błędu, jeśli próbując pomóc, nie chcą zwracać się do dziecka według jego oczekiwań. I tutaj pojawiły się przykłady ze szkół, gdy młoda dziewczyna dążąca do zmiany płci zmieniła placówkę, w której się uczyła, na taką, gdzie była traktowana zgodnie ze swoimi oczekiwaniami. Jej problemy wcale się nie rozwiązały. Inna, która usłyszała, że z dokumentów i prawa jasno wynika, że jest dziewczyną, po czasie porzuciła wątpliwości. Radca prawny Marek Puzio z Ordo Iuris zaznaczył, że nauczyciela chroni konstytucyjne prawo do wolności sumienia i religii. Dlatego nie musi ulegać presji, by zwracać się do ucznia tak, jak on tego chce.
Taki uczeń czy taki rodzic w moim przekonaniu nie może żądać i przymuszać nauczyciela, żeby postępował wbrew własnemu sumieniu, łamać kręgosłup moralny tego nauczyciela.
Patronat nad konferencją zorganizowaną przez Centrum Życia i Rodziny objęły Radio Maryja i Telewizja Trwam.
I zmieniamy temat. U progu Adwentu przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki zaprosił wiernych do modlitwy i wypatrywania momentu, w którym Zbawiciel rozprasza ciemności grzechu, przemocy i wojny.
Czas Adwentu to czas oczekiwania na tego, który ma przyjść. Oczekujemy przyjścia Zbawiciela, który rozproszy ciemności grzechu, przemocy, wojny. Oczekujemy przyjścia Księcia Pokoju, który przyniesie zgodę i pojednanie między narodami. Czas Adwentu napełnia nas radością, gdyż z nadzieją wypatrujemy dni, kiedy światło przychodzącego Zbawiciela rozjaśni nasze serca, umysły i otworzy nas w miłości i szacunku na siebie nawzajem. Ten czas jest nam dany, abyśmy poprzez msze święte, roratnie, rekolekcje adwentowe i spowiedzi przygotowali się do spotkania z przychodzącym Panem.
Niech te adwentowe dni będą wypełnione refleksją i modlitwą, abyśmy mogli doświadczyć głębokiej radości z narodzenia Pana.
W ramach trzydziestej edycji wigilijnego dzieła pomocy dzieciom Caritas Polska przygotował półtora miliona świec, jakie trafią na świąteczne stoły.
Świeca Caritas od trzydziestu lat gości na wigilijnych stołach. Stała się symbolem Bożego Narodzenia i otwartych serc, które w ramach wigilijnego dzieła pomocy dzieciom wspierają najmłodszych. Tak jak pusty talerz przy stole, czekający na ubogich, świeca przypomina nam, że są ludzie samotni, głodni, ludzie, dla których nie ma miejsca. Środki ze sprzedaży tegorocznej świecy wesprą wakacyjną akcję Caritas, placówki edukacyjno-opiekuńcze, warsztaty w świetlicach środowiskowych i zapewnią stypendia dla dzieci. Wsparcie otrzymają także hospicja dla dzieci, ośrodki interwencji kryzysowej dla kobiet i domy samotnej matki. W tym roku przygotowaliśmy półtora miliona świec, które można nabywać w parafiach w całej Polsce. Zapraszamy na stronę caritas kropka p l łamane na świeca. Dziękujemy, że jesteście z nami od trzydziestu lat i wspieracie to wielkie dzieło pomocy.
Ponad sześćset osób uczestniczyło w Forum Młodych w Gliwicach. Tematem spotkania było odkrywanie własnej tożsamości. Radość, modlitwa i śpiew. Tak można opisać atmosferę, jaka panowała podczas pierwszego diecezjalnego Forum Młodych w Gliwicach. Wydarzenie gromadzi młodych ludzi, którzy chcą doświadczyć Słowa Bożego i umocnić się w nim. To także przestrzeń do poznawania siebie nawzajem, wymiany zdań i poglądów. Wydarzenie rozpoczęła msza święta w katedrze, której przewodniczył ordynariusz gliwicki ksiądz biskup Sławomir Oder. Po Eucharystii w Centrum Edukacyjnym imienia Świętego Jana Pawła drugiego odbyła się konferencja. Tematem dyskusji było odkrywanie swojej tożsamości. Forum będzie składało się z kilku spotkań, kolejne dwa już w przyszłym roku. dziewiątego marca forum poruszy temat jedności. jedenastego maja młodzież porozmawia o współpracy. W tym wydaniu to wszystko. Ja już żegnam się z Państwem, życząc dobrego i spokojnego dnia. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.